Kiedy wszystko się wali, nasza wyobraźnia maluje schronienie z żelbetonu i grubej stali. Podziemny bunkier, wart milionów. Technologiczny, złożony, napakowany kosztownymi systemami filtracji. Po co wam to wiedzieć? Na przykład przed nami mogą wystąpić konflikty lub chaos. I chociaż istnieje minimalny, ale określony odsetek niepowodzeń, w których to może was dotknąć. Ale co, jeśli to wszystko to tylko iluzja bezpieczeństwa? Co, jeśli najdoskonalsze, najpewniejsze i, co najważniejsze, dostępne schronienie zostało już stworzone przez naturę? Schronienie, do którego nie trzeba konta w banku. Potrzebna jest łopata, zrozumienie fizyki i znajomość błędów przeszłości. Zastanówcie się. Dlaczego w warunkach totalnej katastrofy człowiek w prostej, ale prawidłowo wykopanej jamie w lesie może mieć większe szanse na przetrwanie niż milioner w jego inteligentnym penthouse'ie? Penthouse to szklana pułapka na szczycie celu, otwarta wszystkim wiatrom i zagrożeniom. Kosztowny betonowy bunkier to obiekt, który najprawdopodobniej będzie widoczny na wszystkich mapach. On wymaga skomplikowanej konserwacji i w przypadku awarii systemów staje się hermetyczną trumną. Teraz spójrzmy na historię. Na przestrzeni wieków, gdy dosłownie wszystko się zawalało, ludzie schodzili pod ziemię. Partyzanckie oddziały w lasach Białorusi i Briańszczyzny całymi rodzinami mieszkały pod korzeniami drzew. Wytrzymywali okrutne mrozy i przetrwali podczas represyjnych rajdów. W wietnamskich dżunglach powstała cała podziemna cywilizacja. Słynne tunele Cu Chi, które rozciągały się na setki kilometrów. Były nieprzystępne dla najbardziej zaawansowanej technologicznie armii świata. Ci ludzie przetrwali. Żyli miesiącami, rodziły się dzieci i walczyli, używając tylko tego, co dawała im ziemia. Wiedzieli to, co my, mieszkańcy miast, dawno zapomnieli. To kanał, Kiedy wszystko się wali. Dziś przyjrzymy się, jak zbudować ziemny schron. Ale nie będziemy po prostu kopać. Przyjrzymy się fizyce, która czyni go niezniszczalnym. Przeanalizujemy doświadczenie historyczne, które pozwala zbudować go z niczego. I omówimy pięć fatalnych błędów, które zamienią twoje schronienie w grób. Aby zrozumieć, jak budować, trzeba zrozumieć, dlaczego to działa. Jesteśmy przyzwyczajeni do polegania na technologiach, betonie i stali. Ale zapomnieliśmy o fizyce. Zwykła gleba pod nogami ma trzy fizyczne supermoce, które czynią ziemny schron idealnym miejscem schronienia. Wymagania dotyczące tłumaczenia. Zachowaj dokładne znaczenie oryginału. Zachowaj styl i ton autora. Zachowaj strukturę tekstu, akapity, listy, nagłówki. Nie dodawaj własnych komentarzy ani interpretacji. Używaj naturalnych wyrażeń w języku docelowym. Jeśli występują terminy techniczne, tłumacz je dokładnie. Zachowaj wszystkie liczby, daty i nazwy własne. Przetłumacz tylko tekst, bez dodatkowych wyjaśnień. Supermoc numer jeden. Idealna tarcza radiacyjna.
W przypadku ataku jądrowego lub poważnego wypadku w elektrowni jądrowej waszym głównym niewidzialnym zabójcą będą przenikające promienie gamma. Możesz ukryć się za grubą ceglaną ścianą, ale ona osłabi promieniowanie tylko nieznacznie. I tutaj Ziemia, absolutny mistrz. Zapamiętaj prostą zasadę. Jeden metr gęstej gleby pochłania promieniowanie penetracyjne tak skutecznie, jak sześćdziesiąt centymetrów żelbetu lub dziesięć centymetrów ołowiu. Twoja jama w lesie, przysypana metrową warstwą ziemi, zapewnia ochronę na poziomie specjalistycznego wojskowego bunkra. Ziemia, darmowy i najlepszy tarcz przed promieniowaniem, jaki masz. Supermoc numer dwa. Termostat natury. Ziemia ma kolosalną bezwładność cieplną. Co to znaczy? Ona bardzo wolno nagrzewa się i bardzo wolno stygnie. Świat zewnętrzny może być rozgrzany do plus trzydzieści albo zamarzać do minus trzydziestu, ale na głębokości zaledwie dwóch metrów temperatura prawie zawsze pozostaje stabilna. Na naszych szerokościach geograficznych to zazwyczaj od plus pięć do plus dziesięć stopni Celsjusza. Przez cały rok. Twojej ziemiance nie będzie potrzebny klimatyzator latem. Będzie utrzymywać kojący chłód. I co najważniejsze, potrzebuje ona wielokrotnie mniej drewna do ogrzewania zimą. Nie musisz zmagać się z trzydziestostopniowym mrozem. Musisz tylko podnieść temperaturę z plus osiem do komfortowych plus osiemnaście stopni Celsjusza. To kolosalna oszczędność zasobów, drewna i energii. Supermoc numer trzy. Peleryna niewidzialności. W nowoczesnym świecie, w warunkach każdej konfrontacji czy chaosu, poszukują cię nie tylko ludzie. Szukają cię także maszyny. Drony z termowizorem, które widzą ciepło twojego ciała i twojego domu z wysokości jednego kilometra. Każdy dom na powierzchni, każda namiot z kuchenką, każdy samochód z pracującym silnikiem świeci na ekranie termowizora, jak choinka. To latarnia, która zdradza cię w całości. Ziemianka, nie. Ten sam metr gleby, który chroni cię przed promieniowaniem, całkowicie pochłania, ukrywa twój ślad cieplny. Dla drona jesteście po prostu zimnym fragmentem lasu. Stajecie się niewidzialni. Ziemia, twój najlepszy sojusznik. Daje ci tarczę, ciepło i niewidzialność. Ale ona może stać się twoim katem, jeśli popełnisz pierwszą, najmokrą pomyłkę. Zanim weźmiesz łopatę, trzeba zrozumieć, być może masz już schronienie. Co robić, jeśli budowanie od zera nie wariant? Przyjrzyjmy się alternatywom. Pierwsze to znalezione schronienia. W mieście to mogą być podziemne komunikacje, kolektory, kanalizacje deszczowe. Mają one jedną zaletę, już istnieją. Ale minusów jest znacznie więcej. Są śmiertelnie niebezpieczne.
Po pierwsze, to ryzyko zalania. Silny deszcz może zamienić taki kolektor w wartką rzekę w pół godziny. Po drugie, to gazy, metan lub dwutlenek węgla, które gromadzą się w zagłębieniach. I po trzecie, nie będziecie tam sami. Drugi wariant znalezionych to porzucone obiekty. Stare wojenne bunkry z czasów zimnej wojny, schrony bombowe pod fabrykami, głębokie piwnice. Plus, są niezwykle wytrzymałe. Minus, są znane wszystkim. To będą pierwsze miejsca, do których ludzie w panice rzucą się. I, najprawdopodobniej, te obiekty znajdują się już w stanie awaryjnym, zalane i od dawna splądrowane. Dlatego najlepszą alternatywą to to, co macie już u siebie. To twój własny pogręb. W domu prywatnym lub na działce, piwnica to prawie gotowa ziemianka. On już znajduje się w ziemi. On już daje ci tę samą tarczę przed promieniowaniem i ten sam naturalny termostat, actually I wrote earlier. On już daje ci tę samą tarczę przed promieniowaniem i ten sam naturalny termostat. W L L fixed no extra punctuation. On już daje ci tę samą tarczę przed promieniowaniem i ten sam naturalny termostat. Wentylacja, komfort i, co najważniejsze, wejście. Pierwsze i najważniejsze, wentylacja. W piwnicy na warzywa są dwie małe rury. Ale dla życia ludzi to za mało. Należy je sprawdzić, oczyścić i, jeśli to konieczne, rozszerzyć. Upewnij się, że rura dopływowa znajduje się przy podłodze, a wyciągowa przy suficie, aby wytworzyć naturalny ciąg. Drugie, drugie wyjście. To krytycznie ważne. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków wejście do piwnicy prowadzi z domu. Jeśli dom płonie lub się zawali, blokuje twoje jedyne wyjście. Znajdziesz się w pułapce. Twój schron piwniczny musi mieć drugie, ukryte wyjście. Niech to będzie wąskie przejście prowadzące od domu na bok i kończące się zamaskowanym włazem w ogrodzie. Trzecie, woda i komfort. Piwnice często płaczą, w nich panuje wilgoć. Z tym trzeba walczyć z wyprzedzeniem, używając hydroizolacji. Wilgoć to choroby i zepsute zapasy. I nigdy nie sypiajcie na betonowej podłodze. On wysie z was całe ciepło. Koniecznie zbudujcie proste drewniane prycze lub regały, które podniosą was nad podłogę. Dopracowując swoją piwnicę, otrzymujecie schronienie najwyższej klasy przy minimalnych kosztach. Ale jeśli nie macie piwnicy, a waszym jedynym wyjściem budowa od zera. dziewięćdziesiąt procent waszego sukcesu rozstrzyga się jeszcze zanim wbijecie łopatę w ziemię. To wasza lista kontrolna. Co trzeba uwzględnić przed pierwszą łopatą? Błąd którymkolwiek z tych punktów sprawi, że cała dalsza budowa będzie bezsensowna. Pierwszy i najważniejszy punkt waszego planu to miejsce. Zwróćcie uwagę, to nie jedno pojęcie, a aż trzy: woda, maskowanie i zasoby.
Powinniście znaleźć wysokie, suche zbocze. To intuicyjnie oczywiste. Ale musicie również znaleźć miejsce z dala od ludzkich ścieżek. Z dala od strumieni, do których nieuchronnie będą chodzić po wodę. Z dala od suchych drzew, które ktoś przyjdzie rąbać na drewno. Błąd w wyborze miejsca jest fatalny. Możecie zbudować genialną kryjówkę, która zostanie zalana pierwszą wiosenną powodzą. Lub która zostanie odnaleziona już pierwszego dnia. Drugi punkt planu – legalność. Masz dwa podstawowe scenariusze. Pierwszy – budowa na własnym terenie, na działce. Plusy oczywiste, to twoja ziemia, to legalne. Możesz bez pośpiechu przywieźć materiały i przynieść dobry sprzęt. Jesteś blisko głównych zapasów w domu. Ale jest także fatalny minus – maskowanie. Wszyscy wasi sąsiedzi będą wiedzieć, że coś budujesz. Twoje schronienie będzie zaznaczone na wszystkich mapach katastralnych. To schronienie jest idealne na wypadek pierwszego uderzenia, aby przetrwać chmurę radioaktywną albo pierwszą falę chaosu. Ale nie uratuje cię przed zdesperowanymi ludźmi, którzy wiedzą, że masz zapasy. Drugi scenariusz – dziki las. Plus tutaj jeden, ale najważniejszy – całkowita dyskrecja. Ale minusy ogromne. W większości krajów to jawne naruszenie prawa. To kłusownictwo, nielegalna wycinka lasu. Możecie znaleźć zwykły leśniczy i cała praca pójdzie na marne. Poza tym, to niezwykle ciężko. Każdy gwóźdź, każde narzędzie, każdą rolkę hydroizolacji będziesz musiał nosić na sobie, być może kilometry, ukrywając swoje ślady. Trzeci punkt, trzeźwa ocena czasu i sił. Nie wierzcie filmikom, w których uśmiechnięty bloger buduje ziemiankę w trzy dni pod muzykę. To kłamstwo. W rzeczywistości, dla jednej osoby pracującej ręcznie, to tygodnie, jeśli nie miesiące, wyczerpującej, ciężkiej pracy. Będziesz musiał wykopać i przemieścić dziesiątki metrów sześciennych ciężkiego gruntu. Musisz znaleźć, ściąć i przynieść ciężkie bale drewniane na belkowanie sufitu. To fizyczny maraton i musisz być na niego gotowy. T. Zachowaj dokładne znaczenie oryginału. Zachowaj styl i ton autora. Zachowaj strukturę tekstu, akapit, listy, nagłówki. Nie dodawaj własnych komentarzy ani interpretacji. Używaj naturalnych wyrażeń w języku docelowym. Jeśli występują terminy techniczne, tłumacz je dokładnie. Zachowaj wszystkie liczby, daty i nazwy własne. Przetłumacz tylko tekst, bez dodatkowych wyjaśnień. I czwarty punkt planu – materiały. Co dokładnie zamierzacie użyć? Skąd weźmiecie dziesiątki bali drewna na deski sufitowe? Gdzie weźmiecie rurę kominową? A hydroizolację? Są dwa sposoby.
Albo przywozicie to wszystko ze sklepu budowlanego, co całkowicie was zdradza i wasze miejsce. Albo wy, jak partyzanci, zdobywacie wszystko na miejscu. Ale do tego potrzebne są umiejętności. Musicie umieć wycinać drzewa, wiedzieć jak używać gliny zamiast membrany i jak ułożyć piec z kamieni. Tylko gdy uczciwie odpowiecie na te cztery pytania o miejscu, legalności, siłach i materiałach, możecie wziąć łopatę. I tu przechodzimy do głównego błędu, który niszczy dziewięć na dziesięć podobnych projektów. I oto popełniacie fatalny błąd numer jeden. Nazywa się wodą. Wybierając piękną, ukrytą dolinę lub przytulne podnóże stoku, wy, nieświadomie, budujecie nieschronienie. Budujecie basen. Budujecie wodną mogiłę. Już przy pierwszym silnym deszczu cała woda ze stoku popłynie prosto na was. W pierwszym wiosennym powodzi wody gruntowe podniosą się i zamienią twoją suchą podłogę w chlupiące bagno. W takim miejscu nie da się przechowywać zapasów. W nim nie da się spać. W nim nie da się przeżyć. Jak tego uniknąć? Trzeba nauczyć się czytać krajobraz. Zanim zaczniecie kopać, przyjrzyjcie się roślinności. Jeśli widzicie, że w tym miejscu obficie rośnie osoka, skrzyp polny lub wierzba, to pewny, stuprocentowy znak. Wody gruntowe przebiegają tu bardzo blisko powierzchni gleby. Kopać tutaj nie wolno. Wasz wybór to zawsze wierzchołek wzgórza lub co najmniej górna trzecia część wysokiego, stromego zbocza. Ale nawet to nie uratuje przed ulewnym deszczem. Co zrobić z wodą, która będzie spływała po zboczu z góry? W nowoczesnym świecie kupilibyście drogie membrany hydroizolacyjne i rury drenarskie. Ale u partyzantów, których doświadczenie badamy, nie było membran. Mieli rozwiązania, które w swojej prostocie były genialne. Rozwiązanie pierwsze – drenaż. Kopali głębokie, V-kształtne rowy drenacyjne wyżej na stoku niż ich ziemianka. Te rowy, jak rów w twierdzy, przechwytywały wodę płynącą w dół i odprowadzały ją na boki, z dala od kryjówki. Rozwiązanie drugie – gliniany zamek. Do hydroizolacji dachu używali nie folii, lecz gruby, o grubości kilkudziesięciu centymetrów, warstwę tłustej, dobrze ubitej gliny. Oni układali ją na belkach sufitowych. Glina to naturalny materiał wodoodporny, nie przepuszcza wody. Dosłownie tworzyli wodoodporny kokon z naturalnego materiału. Jeśli zignorujecie wodę, wszystko inne, ściany, piec, zapasy, nie będzie miało znaczenia. Wy rozwiązaliście problem z wodą. Wewnątrz sucho. Ale teraz ryzykujecie umrzeć z powodu fatalnego błędu numer dwa. Z cichego zabójcy. Możecie przetrwać zimno.
Możecie przetrwać wilgoć, ale nie przetrwacie własnego wydechu. Głównym wrogiem pod ziemią nie jest zimno, nie głód i nie wrogowie zewnętrzni. To dwutlenek węgla, C O dwa, który wydychacie. Wymagania dotyczące tłumaczenia. Zachowaj dokładny sens oryginału. Zachowaj styl i ton autora. Zachowaj strukturę tekstu, akapitów, listy, nagłówków. Nie dodawaj własnych komentarzy ani interpretacji. Używaj naturalnych wyrażeń w języku docelowym. Jeśli występują terminy techniczne, tłumaczaj je precyzyjnie. Zachowaj wszystkie liczby, daty i nazwy własne. Przetłumacz tylko tekst, bez dodatkowych wyjaśnień. Palenations error, invalid response format, for. Ale jeśli instalujesz piec, potrzebujesz profesjonalnego rozwiązania. Potrzebujesz trzecią rurę. Ta rura musi prowadzić od zewnątrz i dochodzić prosto do wlotu powietrza do paleniska twojego pieca. W ten sposób piec będzie pobierał tlen do spalania bezpośrednio ze świeżego powietrza z zewnątrz, a nie wysysał go z objętości, w której mieszkacie. Wasz układ oddechowy i układ spalania pieca stają się niezależne. Tylko tak można mieć pewność, że obudzicie się następnego ranka. Rozwiązaliście problemy z wodą i powietrzem. Macie sucho i oddychacie. Teraz nie grozi wam przygnięcenie. To fatalny błąd numer trzy, żywy sufit. Nie doceniamy ciężaru ziemi. Jeden metr sześcienny suchego gruntu waży ponad tonę. Jeden metr sześcienny wilgotnego gruntu prawie dwie. Wasz dach to nie tylko dach. To dziesiątki ton, które nieustannie, każdej sekundy, chcą was przygnieść. Głównym błędem początkujących jest próba zbudowania pod ziemią zwykłego, kwadratowego domu. Ludzie stawiają pionowe ściany z desek lub cienkich bali, a na nich kładą równie płaski sufit. To gwarantowana katastrofa. Fizyka tutaj bezlitosna. Gleba naciska nie tylko od góry w dół. Naciska poziomo. To nazywa się boczne ciśnienie gleby. Twoje cienkie pionowe ściany po prostu wypchną się do środka. Zimą, gdy wilgotna ziemia zamarznie i zacznie się puchnąć, złamie twoje deski jak zapałki. Wymagania dotyczące tłumaczenia. Zachowaj dokładne znaczenie oryginału. Zachowaj styl i ton autora. Zachowaj strukturę tekstu, akapity, listy, nagłówki. Nie dodawaj własnych komentarzy ani interpretacji. Używaj naturalnych wyrażeń w języku docelowym. Jeśli występują terminy techniczne, tłumacz je precyzyjnie. Zachowaj wszystkie liczby, daty i nazwy własne. Przetłumacz tylko tekst, bez dodatkowych wyjaśnień. Nasi przodkowie to doskonale rozumieli. Nie budowali czegoś w kształcie pudełka. Wykorzystywali najtrwalsze konstrukcje, jakie wynalazła ludzkość. Konstrukcje, które same się utrzymują. Pierwsze rozwiązanie, inżynierskie, to forma.
Zamiast kwadratu budowali albo szales, czyli A-kształtną, trójkątną ramę, albo sklepienie, czyli łuk. W tych konstrukcjach nacisk gruntu nie łamie belki, a wręcz je ściska, czyniąc całą konstrukcję jeszcze mocniejszą. Drugie rozwiązanie, historyczne, to sufitowy nakład. Partyzanci nigdy nie kładli jednego cienkiego rzędu bali. Oni kładli potężny pieróg. Pierwsza warstwa, grube bale ułożone ściśle jeden przy drugim. Druga warstwa, takie same bale, ale ułożone poprzecznie do pierwszej. A czasem i trzecia warstwa, znów poprzecznie. To tworzyło niezwykle solidną kratownicę, która rozkładała potężny ciężar na całą konstrukcję. I dopiero na ten nakład układano pozostałe warstwy pieroga. Najpierw gliniany zamek, o którym mówiliśmy, dla hydroizolacji. Lub, w nowoczesnym wariancie, gruba folia lub ruberoid. Następnie warstwa kory, na przykład kory brzozowej, aby chronić hydroizolację przed korzeniami. I dopiero potem gruba warstwa gleby. Oszczędzanie na suficie, na grubości bali lub na odpowiednim kształcie to dosłownie kopanie sobie grobu. Jesteście bezpieczni. Macie sucho, jest powietrze i nie zostaliście przygnięceni. Ale teraz jesteście widoczni. A główna przyczyna waszej zauważalności to ta sama kuchenka, którą chcieliście postawić na działce. W spokojnym życiu kuchenka to przytulność. W warunkach, gdy wszystko zawaliło się, to latarnia. To ogromny, dymiący znak, który krzyczy na cały las. Tu jest jedzenie, tu jest ciepło, tu są żywi ludzie. Musicie zrozumieć, że nie tylko dym was demaskuje. Czynnik pierwszy – dym. Słup dymu widoczny z daleka. Czynnik drugi – ślad cieplny. Dron z kamerą termowizyjną widzi twoją gorącą rurę pieca i dym wydobywający się z niej jako najjaśniejsze plamy na zimnym tle ziemi. Czynnik trzeci – zapach. Zapach dymu i gotującego się jedzenia niesie się wiatrem na setki metrów. Czynnik czwarty – ścieżka. Musicie stale nosić drewno do ziemianki, a to dziesiątki śladów, które prowadzą do jednego punktu. Jak rozwiązywali ten problem ci, którzy przetrwali w warunkach totalnego polowania na nich? Wykorzystali lekcję maskowania ósmego osiemdziesiątego poziomu. Rozwiązanie dotyczące wejścia – lisia nora. Wejście do ziemianki nigdy nie było po prostu drzwiami na zboczu. Było w kształcie litery S, zakrzywione. Schodzicie, przechodzicie przez krótki tunel i dopiero potem skręcacie do pomieszczenia mieszkalnego. Takie wejście, zamaskowane darnią i gałęziami zalegającymi, jest niewidoczne z kilku kroków. Rozwiązanie dotyczące ścieżki, dyscyplina śladów. Nigdy nie idźcie do kryjówki prosto. Zawsze mieć fałszywą ścieżkę, która odciąga na bok. Nosić drewno w różne miejsca, a nie w jedno.
Wymagania do tłumaczenia. Zachowaj dokładne znaczenie oryginału. Zachowaj styl i ton autora. Zachowaj strukturę tekstu, akapit, listy, nagłówki. Nie dodawaj własnych komentarzy ani interpretacji. Używaj naturalnych wyrażeń w języku docelowym. Jeśli są terminy techniczne, tłumacz je dokładnie. Zapisz wszystkie liczby, daty i nazwy własne. Przetłumacz tylko tekst, bez dodatkowych wyjaśnień. I najważniejsze rozwiązanie w kwestii dymu. Partyzancki komin. To genialne inżynieryjne rozwiązanie. Rura od pieca nie wychodziła pionowo w górę, nie zdradzała was. Wychodziła ze ściany, prowadziła się poziomo i zstępowała w dół w ziemię. Tam, pod ziemią, łączyła się z długim okopem, o długości od dwóch do pięciu metrów, wykopanym w ziemi i całkowicie zasypanym dużymi kamieniami. Co to dawało? Gorący dym, przechodząc przez ten kamienny okop, stygnął. Na kamieniach osadzała się sądzą. Na wyjściu z tego okopu, gdzieś w krzakach, dym był już nie gorący, a zimny. Nie unosił się jak słup, a snuł się po ziemi, jak ledwo zauważalna poranna mgła, i natychmiast rozwiewał się. I, oczywiście, dyscyplina. Rozpalanie pieca tylko w najciemniejszą porę nocy. A najlepiej w silnej mgłę, podczas opadów śniegu lub deszczu, gdy dym i zapach natychmiast mieszają się z opadami i ich nie da się śledzić. Zbudowanie ziemianki to tydzień ciężkiej, brudnej pracy. Ale mieszkanie w niej miesiąc to zupełnie inne wyzwanie. Psychologiczne. Możesz pokonać wodę, powietrze, zimno i wrogów. Ale ryzykujesz przegrać ostatniemu, piątemu wrogowi. Wrogowi, którego widzisz w lustrze. Witaj w syndromie bunkra. Kiedy schodzisz pod ziemię, tracisz dwie główne rzeczy, które kształtują twój mózg, światło słoneczne i horyzont. Znika twoje odczucie dnia i nocy. Znika twoje poczucie przestrzeni. To nazywa się deprywacją sensoryczną. Wymagania dotyczące przekładu. Zachowaj dokładny sens oryginału. Zachowaj styl i ton autora. Zachowaj strukturę tekstu, akapit, listy, nagłówki. Nie dodawaj własnych komentarzy ani interpretacji. Używaj naturalnych wyrażeń w języku docelowym. Jeśli występują terminy techniczne, tłumacz je precyzyjnie. Zachowaj wszystkie liczby, daty i nazwy własne. Przetłumacz wyłącznie tekst, bez dodatkowych wyjaśnień. Do tego dochodzi klaustrofobia, stała ciemność, wilgoć i zamknięta przestrzeń, którą dzielisz z innymi ludźmi. Po tygodniu takiego reżimu drobne codzienne nawyki między wami zaczynają wywoływać nie tylko irytację, lecz ślepą wściekłość. Partyzanci i ci, którzy żyli w tunelach, przetrwali nie tylko dlatego, że mieli belki i piece.
Przetrwali, ponieważ mieli żelazną dyscyplinę, strukturę społeczną i, co najważniejsze, cel, który był ważniejszy od ich własnego komfortu. W samotnym schronieniu masz tylko siebie. I twoje postanowienie to taki sam żelazny porządek. Nie powinieneś się ukrywać pod ziemią. Powinieneś żyć pod ziemią. Masz mieć rytm dnia, pobudkę i wygaszenie światła. Musisz golić się i myć zęby, nawet jeśli wokół panuje brud. Musisz zajmować się sprawami, naprawiać sprzęt, prowadzić dziennik, przeliczać zapasy, uczyć się. Gdy tylko pozwolisz sobie po prostu leżeć w ciemności i nasłuchiwać szelestów, twój umysł zacznie cię łamać. Praca, higiena i porządek to takie same belki dla dachu, lecz dla dachu psychicznego. Ziemianka to nie tylko dół z dachem. To żywy, oddychający system. To system drenowania, który odprowadza twojego największego wroga, wodę. To system wentylacji, który dostarcza ci życie, tlen, a zabiera cichego zabójcę, C O dwa. To system maskowania, który chowa cię przed cudzymi oczami i termowizorami. To system rozwiązań inżynieryjnych, który utrzymuje na sobie tony ziemi. I to system psychologii, który nie pozwala ci się złamać w ciemności. Wymagania dotyczące przekładu. Zachowaj dokładne znaczenie oryginału. Zachowaj styl i ton autora. Zachowaj strukturę tekstu, akapity, wyliczenia, nagłówki. Nie dodawaj własnych komentarzy ani interpretacji. Używaj naturalnych wyrażeń w języku docelowym. Jeśli występują terminy techniczne, tłumacz je precyzyjnie. Zachowaj wszystkie liczby, daty i nazwy własne. Przetłumacz tylko tekst, bez dodatkowych wyjaśnień. Ona łączy w sobie surową fizykę nowoczesnego bunkra i wiekową mądrość naszych przodków, którzy przetrwali w niewy warunkach, nie mając niczego oprócz tej właśnie ziemi. To nie ucieczka od rzeczywistości. To tworzenie swojej rzeczywistości. Bastion kontroli, ciepła i absolutnego bezpieczeństwa, zbudowany twoimi własnymi rękami. Fortecy z błota, które okażą się niezawodniejsze od stali, gdy wszystko się wali. To kanał, kiedy wszystko się wali. Bądźcie gotowi, a nie przerażeni.